Witam, <clears throat> nazywam się Ernest Sydor, jestem szamanem i chciałbym dzisiaj przeprowadzić działanie, które było ob- obiecane w ostatniej części, czyli w części poprzedniej i w części, która była jeszcze przed tą poprzednią. Tam było, wiesz, tam był taki filmik, jak się nie martwić, i to była część pierwsza, nie? Więc gdy, wiesz, dzisiaj zainstaluję to działanie, to będzie to w to, w to działanie, które nagram teraz, każdy sobie może wejść, zaraz wytłumaczę, o co chodzi, ale dla, dla wszystkich, którzy mnie oglądają, jak się nie martwić, będzie część dwa, tutaj po tym filmiku, po tym działaniu, którą nagram. Czekajcie, szybę muszę zamknąć, bo troszeczkę mi tu pada do środka. A, ale żebyście, że tak powiem, żebyście odebrali odpowiednio ten filmik, jak się nie martwić, właśnie część numer dwa. Excuse me. Yy, przeprowadzę to, przeprowadzę to działanie dzisiaj i niech każdy z was to ma. Najpierw może coś o sobie parę słów chciałbym powiedzieć. Yy, przeprowadziłem to działanie wczoraj. Yy, że tak powiem, duch mi to mm, zarekomendował i wskazał, jak to się robi i tak dalej, i tak dalej. To działanie redukuje, przecina, yy, można też będzie kilka razy w nie wchodzić, ale tak do dwóch, trzech razy, powiedzmy sobie co miesiąc, zastosować to i ono wy-, wyczyści całkowicie background, czyli ten, to co, wiesz, yy, wyczyści to wasze oprogramowanie, które dostaliście, jak byliście mali, które w was dalej jest. Jeśli wasi rodzice was nie szanowali, nie kochali, no niestety, tak jak to było w moim przypadku, nie, nie miałem dobrego dzieciństwa. Rodzice mnie bili, szkolili mnie, no gorzej jak psa. Gdybym, gdybym teraz widział, że ktoś tak traktuje psa i zadzwonił do, e, tam do tego miejsca, gdzie się, gdzie się tym zajmuje, to ten ktoś by poszedł, wiesz, zaraz do więzienia, nie? No. Jak to było? No, ojciec y, pił, <clears throat> ale też mnie bił, nie? Matka to, no różnie, albo kablem do prodiża, albo paskiem, albo ręką tutaj w twarz dostawałem jako dziecko, ile mogłem mieć wtedy lat? Siedem, osiem, nie wiem, że rzekomo pyskowałem, wiesz, jąkałem się tak, że nie mogłem wypowiedzieć, wyobraź sobie, ani jednego słowa. I to dzięki nim, nie? No, ale widzisz, duch inaczej mnie wychował, nie? Także z nimi się rozstałem jakieś, powiedzmy sobie, trzy lata temu, że niecałe dwa i pół. Gdy weszła we mnie właśnie ta siła, wiesz, <laughs> ona tam, wiesz, kazała mi ich po prostu zostawić. I tyle.
Więc jeśli, jeśli mieliście takie dzieciństwo, jeśli, że tak powiem, no, no macie, wiesz, pewne rany, nie? Które was, no, no ranią was. Macie przez to jakieś tam, wiesz, niedoskonałości, czy to w mentalu, czy w umyśle. Tak naprawdę wszystko w was jest i kiśnie, nie? I jeśli tego nie wyczyścicie, nie, wiesz, nie zerwiecie tych węzłów, węzłów, to yy, możecie yy, taką samą historię, jaką wy mieliście, yy, za, zapodać swemu dziecku. Wyobraź sobie, widzisz, dzięki temu, że ja miałem taką historię i rozumiem to, że, że ci ludzie byli, no, nienormalni, wiesz, zagubieni, nawiedzeni, nie, nie było tam normalności. Tam, gdzie jest alkohol, tam nie ma normalności. Tam, gdzie jest przemoc, gdzie jest zazdrość, tam zaraz wchodzi nawiedzenie i mało tego. Dzieci, które przynoszą tu światło, bardzo często są właśnie dane do takich rodzin, albo jeden członek takiej rodziny jest, jest po prostu, yy, yy, no, no jakby to inaczej nazwać, no sadystą, albo drugi, nie? Albo obydwoje, jak to było, wiesz, yy, w moim przypadku, nie? No i yy, no dobra, i widzisz, to działanie yy, zdejmie z was to, wiesz, niektórzy ludzie mieli lepiej, niektórzy mieli gorzej, wiesz, ci ludzie, którzy nie, że tak powiem, nie, nie mieli, wiesz, nie mieli złych rodziców, wiesz, mieli w miarę normalnych rodziców, wiesz, też mogą sobie za, wiesz, zastosować, że tak powiem, to, to działanie, bo to też redukuje y, stres i, i oprogramowanie szkolne, które też w was jest. To nie, że zapomnicie, <laughs> wiesz, całej, całej wiedzy, której nauczyliście się w szkole, tylko, tylko po prostu poczujecie się lżejsi, poczujecie się, że nie ma w was tego lęku, który jest, bo to, jak coś kiśnie, to później też przeradza się w lęk. Po prostu boicie się, wiesz, byliście zastraszani kiedyś i ten lęk w was jest i siedzi. Jak to zdejmiecie, już nigdy nie będziecie się nik- nikogo bać i nigdy nikt nie będzie mógł was, wiesz, kontrolować. Ten, kto chce dla kogoś pracować, kto chce się kogoś bać, kto chce być niewolnikiem kogoś, niech w ogóle nie wchodzi w to działanie, bo życie mu się zmieni. To jest dla ludzi wolnych, dla ludzi odważnych, przede wszystkim dla ludzi duchowych, którzy postanowili być sobą. Przez to działanie zaczniecie od początku. Daję wam tutaj start, żebyście nie byli kompanii w tym mm, wrzątku, który, no, który kiedyś być może każdy z was miał, nie? No, żebyście po prostu skończyli z tym raz na zawsze i zaczęli sobie nowy rozdział, że tak powiem, odsunęli kurtynę w nowym teatrze, wiesz, i wtedy zobaczycie, że życie, wiesz, będziecie pomału, staniecie się kreatorami własnego życia. Tylko musicie skończyć z tymi predatorami, którzy was tutaj, wiesz, usiłowali yy, albo zaprogramowali, wiesz, na, w jakimś tam stopniu, żebyście się bali, nie? No, więc wchodzimy w to działanie, nie? Zamknijcie sobie oczy, ja też sobie zamknę. Można wziąć te trzy yy, praniczne od, oddechy, o których mówiłem tamtym razem, nie? Przez nos i wydychamy, wydychamy ustami. Po prostu zróbcie to, co ja. Zamknijcie sobie oczy i po tych trzech od, od, oddechach po prostu wejdziemy razem we wspólną medytację, która potrwa tutaj, widzę, trzy i pół minuty, nie? No dobra, spoko. Już włącza mi się ziewanie, wchodzę do energetyki. Już wymiary duchowe się zaczynają. I w tej chwili widzę coś w rodzaju muzyki, nie? Nuty mi tutaj, wiesz, przepływają. Tak jakby te nuty przepływały przeze mnie. Inaczej mnie nastrajają i was też. To jest, to jest żywa modlitwa. To jest właśnie to, co to jest, nie? Dajcie, niech one sobie przepłyną chwilę, chwileczkę przez was. One was, wiesz, nastroją na duchowe fale, nie? Żebyście mogli sprostać temu zadaniu. Bo tak to jest. Teraz widzę siebie, takiego małego Ernestka, na krześle takim stalowym, elektrycznym, <laughs> wyobraź sobie. Jestem pospinany takimi pasami wszędzie. Tu mam dwa pasy na... spinają mój brzuch. Cztery pasy po każdej ręce, bo jestem przypięty do, do oparć. Mam dwa tu z przodu, dwa tu na tym. Tak samo mam dwa na przedłokciach i tutaj dwa na barach. I moje nogi też są przypięte czterema paskami do tych, wiesz, do tego fotela. I wyobraź sobie, wznosimy się jeszcze głębiej, jeszcze idziemy, podążamy w głębie. Jeszcze głębszą głębię. Mm. Coś z tego będzie, czuję, coś z tego będzie. Przychodzi taki czarodziej z wielką brodą, ma taki ubrany, rozumiesz, wiesz, płaszcz, nie? To czarodzieje kiedyś mieli w takie gwiazdki. Różne. Tak, tu mi przenikają różne klatki z mojego dzieciństwa, nie już z, z później.
I ten czarodziej dotyka każdego z was na różdżce, na końcu różdżki. To jest wszystko. Różdżkę ma na końcu, ma taką gwiazdeczkę sześcioramienną. Wyobraź sobie, ma tą gwiazdeczkę. Czekaj, jeden, dwa, trzy. Tak, sześcioramienną. Każdego z was dotyka tutaj w czoło tym. Kończy się muzyka, pękają te wszystkie, te wszystkie pasy, no po prostu rozpięły się, pękły na raz. I tutaj dla was i dla mnie, dla Ernesta, zaczynają się wczasy tak naprawdę. Dla każdego z was. Możecie posiedzieć jeszcze w tym troszeczkę, to już jest wszystko, nie? Odpięliście, zrobiliście. Wiesz, to nie jest zmiana z dnia na dzień, ale poczujecie dzisiaj się dużo lepiej. Tak to pracuje. To jest w ciągu siedmiu dni nowa ścieżka w waszym życiu się wyklaruje, jeśli będziecie yy, odważni. Wibracje i myśli same pojawią się. Będziecie nakierowani każdy na swoją właściwą drogę, żebyście robili to, co jest dla was dobre. To jest wasze uzdrowienie, to wszystko. To jest działanie duchowe, to jest działanie z najwyższego szczebla. Ja już tutaj kończę. No i wszystko. Czarna moc została z was zdjęta. Ale pamiętajcie, żebyście się nie, nie zabrudzili znowu, wiesz, nie, nie myśleli o wrogu jak o wrogu, wiesz, nie, wiesz, to nie można nienawidzić, wiesz, tego, kto, kto zrobił wam krzywdę, wiesz, należy mu wybaczyć, należy machnąć ręką, to jest jego lekcja. Wy już macie to za sobą, on niech to przerabia, nie? Zostawcie go z samym sobą i z tym, co wam, co wam e, uczynił, nie? Wy już jesteście z tego wolni, wiesz, niech on tam sam, że tak powiem, się zastanowi, no. Także dla wszystkich pozdrowienia e, z tej deszczowej Szkocji, no i na razie do zobaczenia, hej.